To nie bajka, to rachunek sumienia. Słuchaj uważnie. Mam blizny w głowie, nie widać ich na skórze. 33 lata, liczę każdy trudny dzień, każdą burzę, 4 lata z życia zamknięte jak rozdział, a wyrok po wyjściu ciągnie się jak kajdan. Mówisz, odsiedziałem, nie znasz tej ceny. Mur zostaje w czaszce, nie w betonie, nie w celi. Krzywe spojrzenia, metka przyklejona. Ja idę prosto, bo prawda jest w pionach. To był wyrok na lata, nie na rok czy dwa. Na papierze koniec, w głowie dalej trwa. Nie każdy po murze spada na dno. Ja wyszedłem na ludzi, to jest moje flow. Wyrok na lata, ale serce mam twarde. TWG 2, prawda, nie marketing, nie gadka. Nie uczcie mnie życia, ja je dźwigałem. Każdy dzień jak test, każdy błąd zapamiętany. Łatwo oceniać z kanapy i kawy, trudniej wstać rano i nie wrócić do lawy. Zamknęli drzwi, otworzyłem głowę, nauczyłem się ciszy, szacunku rozmowy. Nie każdy, kto zbłądził, jest stracony na start. Niech prawda brzmi głośno, to mój standard. To był wyrok na lata, nie na rok czy dwa. Na papierze koniec, w głowie dalej trwa. Nie każdy po murze spada na dno. Ja wyszedłem na ludzi, to jest moje flow. Wyrok na lata, ale serce mam twarde. TWG 2, prawda, nie marketing, nie gadka. Jeśli mnie skreślasz, rób to w ciszy. Ja idę dalej, bo znam swoje blizny. Nie proszę o litość, proszę o fakt. Człowiek to droga, nie jeden akt. Dla tych, co wyszli, nie pękli. Koniec. To był wyrok na lata. Wyrok na lata. To był wyrok na lata. Wyrok na lata.